To będzie już trzecie dziecko w rodzinie Żebrowskich. Żona znanego aktora przekazała informację za pomocą social media, ale zrobiła to w wyjątkowo oryginalny sposób. Wszystko wskazuje na to, że za jakiś czas Żebrowskim urodzi się kolejne dziecko. Aleksandra Żebrowska nie ukrywała swojego stanu i postanowiła podzielić się radosną nowiną z internautami. Kreatywności nie można jej odmówić. Żona Michała Żebrowskiego urodzi trzecie dziecko. Michał Żebrowski jest już ze swoją piętnaście lat młodszą partnerkę od dwa tysiące dziewiątego roku. Pomimo znacznej różnicy wieku para dogaduje się świetnie, o czym świadczy ich długi staż. Co jakiś czas na Instagramie pojawiają się zdjęcia, na których małżeństwo dzieli się swoim szczęściem z fanami. Do tej pory Michał i Aleksandra Żebrowscy wychowywali urodzonego w dwa tysiące dziesiątym roku synka Franciszka i urodzonego w dwa tysiące trzynastym roku Henryka. Wygląda na to, że parze dwójka pociech nie wystarczyła, bo żona aktora poinformowała, że jest w ciąży. Fani byli zaskoczeni sposobem, w jaki to zrobiła. Nie tylko fani jej gratulowali. Gratulacje słali między innymi Kuba Wojewódzki i Małgorzata Socha. Jak wiadomo, kobiety w ciąży zwykle mają bardzo specyficzne życzenia kulinarne. Aleksandra Żebrowska pokazała jedno z nich. Na zdjęciu widać grube kromki chleba posmarowane masłem i musztardą, obok leżą ogórki kiszone. Żeby nie pozostawić żadnych wątpliwości, post opisała hashtagiem pregnancy announcement, czyli ogłoszenie, że jest w ciąży. Fani w komentarzach gratulowali parze trzeciej pociechy, również zaprzyjaźnione gwiazdy przesłały swoje gratulacje. Tatuś, jak przystało na Wiedźmina, się nie wypucował. Napisał showman T V N, nawiązując do słynnej roli Michała Żebrowskiego.
Ach, przecudna nowina. Ogromniaste gratulacje, napisała fanka. Dzisiaj grzeje, jeden. Lidl wycofuje popularną herbatę ze sprzedaży. Nie wolno jej pić, zawiera toksyczne związki i zagraża zdrowiu. Dwa. Rafał Maserak został ojcem. Znamy płeć pierwszego dziecka tancerza, cudownie. Gratulacje. Pisała Małgorzata Socha. Cudowna wiadomość. Dużo zdrówka, spokoju, radości i miłości każdego dnia życzę, komentowała internautka. Najlepsze newsy dnia, źródło, Instagram. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.